Bogu Wszechmogącemu w Trójcy Świętej Jedynemu czyta nam Kościół Święty Matka Nasza, na mszę wotywną ku czci Najświętszego Serca Pana Jezusa, lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, mnie najmniejszemu ze wszystkich świętych została dana ta łaska, abym poganom wieścił niedościgłe bogactwa Chrystusowe i oświecał wszystkich, na czym polega ta tajemnica zakryta od wieków w Bogu, który wszystko stworzył. Dzięki niej księstwa i moce na niebiosach poznają przez Kościół wieloraką mądrość Bożą według odwiecznego przeznaczenia, które Bóg wypełnił w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. W Nim przez wiarę mamy ufność i śmiały przystęp do Boga. Z tej to przyczyny zginam kolana przed Ojcem Pana naszego Jezusa Chrystusa, od którego bierze swe imię wszelkie ojcostwo na niebie i na ziemi, aby dał wam według bogactw chwały swojej, a za sprawą Ducha Jego wzmocnić się potężnie w wewnętrznego człowieka, tak, aby przez wiarę Chrystus zamieszkał w sercach waszych. A wy umocnieni i ugruntowani w miłości, abyście wraz ze wszystkimi świętymi pojąć mogli, jak ona jest rozległa i daleka, wzniosła i głęboka. Abyście też mogli poznać, jak miłość Chrystusa przewyższa wszelką wiedzę i w ten sposób byli napełnieni całą pełnością Bożą. I Ewangelię zapisaną świętego ewangelisty Jana, którą jako słów Bożych z poszanowaniem powstawszy wysłuchajcie. Onego czasu Żydzi, ponieważ był to dzień przygotowania, aby przez szabat ciała nie zostały na krzyżu, albowiem on dzień szabatu był uroczysty, prosili Piłata, aby im połamano nogi i zdjęto ich. Przyszli przeto żołnierze i połamali nogi pierwszemu i drugiemu, którzy z nim byli ukrzyżowani. A skoro podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali nóg Jego, ale jeden z żołnierzy włócznią otworzył bok Jego, a natychmiast wypłynęła krew i woda. A ten, który widział, dał świadectwo i prawdziwe jest świadectwo Jego. I wie on, że prawdę mówi, abyście i wy uwierzyli. Stało się to bowiem, aby się wypełniło Pismo. Kości Jego łamać nie będziecie. A na innym miejscu mówi Pismo: zobaczą, kogo przebodli. Tyle jest słów Ewangelii zapisanych na dzień dzisiejszy. Mnie, najmniejszemu ze wszystkich świętych, została dana ta łaska, abym poganom wieścił niedościgłe bogactwa Chrystusowe i oświecał wszystkich, na czym polega ta tajemnica zakryta od wieków w Bogu, który wszystko stworzył. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Drodzy wierni, rozpoczynamy tą pielgrzymkę od pierwszego piątku. Zaraz na samym początku mamy okazję świętować, czcić Najświętsze Serce Pana Jezusa. Nie można nie powiedzieć tutaj kilku słów o sercu, które zostało otwarte dla nas. Tematem tej pielgrzymki jest Boże Miłosierdzie. I nigdzie go tak doskonale nie widzimy, jak w otwartym sercu Pana Jezusa. Reakcją na nasz grzech, na nasze niewierności, na te niewierności, które stale się powtarzają, jest reakcja dobrego pasterza. Bóg wychodzi szukać zagubionej owcy. Staje się człowiekiem, aby szukać tych, którzy zbłądzili. Wszyscyśmy bowiem jako owce pobłądzili, mamy już u proroka Izajasza. I chwilę później następuje proroctwo mesjańskie. Chwilę później mowa jest o tym, który ma nadejść. O tym dobrym pasterzu. Aby zapłacić za nasze grzechy, musi zostać to boskie serce, to serce, które jest jednocześnie sercem Boga i człowieka, musi zostać przebite. Nie możemy dzisiaj, w ten pierwszy piątek miesiąca, w trakcie tej pielgrzymki, nie możemy szczególnie dziękować, nie możemy szczególnie, nie możemy nie dziękować szczególnie Najświętszemu Sercu za te wielkie dary, za te wielkie dary miłości, za to, że Pan Jezus zechciał przyjść do nas, zechciał otworzyć nam nasze serce. I to jest to serce, które nieustannie dla nas bije. Nie tylko tam w niebie jako żyjące, ale i tutaj w ofierze mszy świętej. To serce zostało otwarte, aby z niego mogła wypłynąć ta zbawcza krew, która spływa na nas w sakramencie pokuty i oczywiście we mszy świętej, przede wszystkim w komunii, gdzie, gdzie możemy przystąpić do samego Chrystusa. Także dziękujmy, dziękujmy w trakcie tej mszy świętej Panu Jezusowi za to Jego nieskończone miłosierdzie. I prośmy Go, abyśmy przystępując tutaj za parę chwil do Komunii Świętej, abyśmy naprawdę skorzystali, naprawdę dobrze skorzystali z tych darów, które to otwarte serce nam daje, które nam umożliwia, których, do których przystęp nam daje. Tajemnicę Chrystusa Tą wielką tajemnicę Bożego Miłosierdzia ujawnia nam dzisiaj, odkrywa nam jej część w dzisiejszej lekcji święty Paweł. I jak wiemy, święty Paweł to nie był człowiek, który od młodości służył Chrystusowi. To nie był człowiek, który całe swoje życie poświęcił Jego służbie. Wiemy dobrze, znamy dobrze tą historię, jak święty Paweł zostaje w drodze do Damaszku zrzucony z konia, spada, traci wzrok, jest w szoku. Pyta: Panie, co mam czynić? I pamiętajmy o tym, że to wydarzenie również jest dziełem miłosierdzia. Że Pan Bóg okazał świętemu Pawłowi w ten sposób miłosierdzie. To jest bardzo ważne, dlatego że ten, to pojęcie miłosierdzia, które dzisiaj, które dzisiaj tak bardzo się chwali, ono w zasadzie polega na tym, żeby nikomu nie przeszkadzać, żeby nikogo nie urazić. Ale to nie jest miłosierdzie Pana Boga. To jest miłosierdzie tchórzy. To jest miłosierdzie kogoś, kto się boi powiedzieć prawdę. Prawdziwe miłosierdzie. Pan Bóg, jak widzimy, nie ma skrupułów, żeby zrzucić świętego Pawła z konia i zrobić mu ten wyrzut. Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? To jest miłosierdzie Pana Boga. I my w trakcie tej pielgrzymki, tutaj święty Paweł jeszcze wtedy, zaczynając tą pielgrzymkę, jeszcze nie święty, również w pewnym sensie wyrusza na jakąś pielgrzymkę. Oczywiście trudno tutaj mówić o pielgrzymce, wychodzi, aby prześladować chrześcijan. Ale w drodze zostaje przemieniony. I tak my prośmy, aby Pan Bóg okazał nam miłosierdzie. Jak ten żebrak przy drodze, który woła do Chrystusa: Jezusie, Synu Dawida, zmiłuj się nad nami. I gdy Pan Jezus podchodzi do niego i pyta go, co chcesz, abym ci uczynił? Panie, abym przejrzał. Prośmy i my, abyśmy i my przejrzeli, abyśmy w trakcie tej pielgrzymki dostrzegli nasze wady, bo to jest pierwszy stopień do poprawy, do poprawy naszego życia, a ta poprawa musi trwać przez całe nasze życie, każdego dnia do samego jego końca. Albo będziemy codziennie zbliżali się do Chrystusa, albo się od Niego oddalali. I tutaj nie wolno, nie wolno zostać na jakimś tam poziomie i stwierdzić, że jesteśmy zadowoleni z nas samych.
Prośmy, aby Pan Bóg okazał nam w ten sposób miłosierdzie, żeby pokazał nam nasze błędy, żeby pokazał nam nasze grzechy, tak jak pokazał je świętemu Pawłowi. To jest wielkie, wielkie dzieło miłosierdzia, bo to jest czyn zbawczy, bo początek, początkiem zbawienia, początkiem uświęcenia jest otwarcie oczu. Prośmy, prośmy teraz w trakcie tej mszy świętej, abyśmy potrafili dostrzec, co mamy czynić. Abyśmy potrafili dostrzec, gdzie są nasze błędy. I powtarzajmy, powtarzajmy za świętym Pawłem te tak piękne słowa. Panie, co mam czynić? Prośmy Pana Jezusa, przystępując do Komunii Świętej, abyśmy dobrze, abyśmy dobrze odbyli tą pielgrzymkę. Aby Pan okazał nam tutaj w trakcie tej pielgrzymki miłosierdzie i pozwolił nam się poprawić, pozwolił nam porzucić nasze grzechy. Inaczej wszystko będzie na marne, cała ta pielgrzymka będzie na marne. Jeśli przejdziemy ją, tak będzie dla nas takim wydarzeniem społecznym, spotkamy znajomych, przejdziemy, gdzieś tam w międzyczasie będziemy pamiętali, że to, że idziemy, idziemy do Częstochowy. Jeśli tak to będzie wyglądało, to po co to wszystko? Po co to wszystko? To wtedy Pan Jezus nie okaże nam na pewno tego miłosierdzia, nie pokaże nam naszych błędów, bo my o to po prostu nie prosimy. Pamiętajmy o tym, po co tu jesteśmy. Jesteśmy tu po to, aby wybłagać Boże miłosierdzie dla nas i dla innych. I z tą intencją przystępujmy do komunii. Prośmy o to, aby Pan Jezus dał nam siłę dobrze, dobrze uczestniczyć w tej pielgrzymce. Abyśmy, gdy dotrzemy do naszego celu, do celu naszej pielgrzymki, abyśmy naprawdę byli już innymi ludźmi, tak jak Szaweł i święty Paweł, tak jak święty Paweł zmienił się w drodze do Damaszku, abyśmy mogli kiedyś razem z nim, razem ze świętym Pawłem na wieki, na wieki radować się radością samej Trójcy Przenajświętszej, abyśmy mogli dotrzeć do celu tej naszej jedynej, ostatecznej pielgrzymki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.